Hej, cześć, witam Cię bardzo serdecznie w cyklu krótkich nagrań, krótszych niż zazwyczaj i będą miały też one nieco inną formę, dlatego że w kilku krótkich nagraniach będę chciał opowiedzieć Ci o każdym z pojedynczych produktów Akademii Chińskiego, o tym, w jaki sposób one działają i jak mogą one Ci pomóc i od czego tak naprawdę możesz zacząć lub kontynuować swoją przygodę z językiem chińskim. Ja wiem, że ze stajni Akademii Chińskiego wyszło już całkiem sporo różnych kursów, e-booków, książek i zupełnie innych produktów, dlatego będę chciał po kolei oprowadzić Cię tak naprawdę i powiedzieć Ci o każdym z nich poszczególnie, pojedynczo, bo myślę, że to będzie miało najlepszą formę, bo często dostaję od Was pytania typu: Konrad, a od czego powinienem, powinnam zacząć? Czy ten kurs będzie dla mnie? To tutaj będę chciał Wam po kolei wszystko wyjaśniać. I dzisiaj będę miał też dla Was małą propozycję, dlatego że pierwsze, o czym będę chciał opowiedzieć, to na pewno o kursie Chińskie Espresso. Jest to mini kurs online skoncentrowany, taka skoncentrowana dawka espresso po to stworzony, aby pokazać Ci, jak działa język chiński, w jaki sposób możesz się go uczyć i żeby pokazać Ci, żeby tak, tak naprawdę sam, sama sprawdził, ten język jest dla Ciebie, czy nie. Uwaga, to jest kurs online i tutaj jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tutaj musimy sobie pewne pojęcie wyjaśnić, bo czasami dostaję od Was właśnie pytania: Konrad, a ten kurs online to w jakich godzinach będzie się odbywał? Albo ile osób będzie podczas naszych spotkań i tak dalej, i tak dalej. Czy będą one nagrywane? To uwaga, kurs online to tak naprawdę dołączając do danego kursu otrzymujesz dostęp do platformy kursowej, na której już zamieszczone przeze mnie materiały, czy to w postaci lekcji wideo, nagrań audio, zeszytów ćwiczeń, już na Ciebie czekają i tak naprawdę to Ty decydujesz, kiedy się uczysz, jak długo się uczysz, jaką przerwę sobie robisz i tak dalej. Więc tam wszystko jest przeze mnie już przygotowane, aby krok po kroku przeprowadzić Cię przez cały proces. Ty tak naprawdę siadasz przed komputerem, tabletem, telefonem, gdziekolwiek jesteś, o której porze tak naprawdę masz czas i uczysz się z materiałów przygotowanych przeze mnie. Ten kurs online jest, tak jak wspomniałem, jest dość małym kursem, bo tak jak wspomniałem, musi on być skoncentrowaną dawką, która w postaci piętnastu lekcji wideo pokaże Ci to, jak działa ten język. Tutaj przeprowadzę Cię przez totalne podstawy, tak aby pokazać Ci, jak budujemy zdania w tym języku, jak budujemy pytania, abyś po jego przerobieniu mógł, mogła odbyć taki krótki small talk, opowiedzieć coś więcej o sobie, typu jak masz na imię, skąd pochodzisz, gdzie mieszkasz, co lubisz, czego nie, albo jak zamówić coś w restauracji. Tak jak wspomniałem, dostęp do materiałów masz o każdej porze dnia i nocy i uwaga, dostęp do tego kursu jest zupełnie za darmo, więc tak naprawdę już teraz możesz kliknąć w link w komentarzu i dołączyć do tego kursu zupełnie, absolutnie za darmo. O tym zaraz jeszcze Ci dokładnie wspomnę. Dodatkowo porozmawiamy tutaj o takich sześciu błędach osób początkujących, przed którymi ja będę radził Ci się wystrzegać ich. Pokażę Ci, jak ich nie popełniać i tak naprawdę od czego zacząć tę naukę, tak aby przyniosła ona jak najlepsze efekty. Poznasz moje metody, moje rady, moje sposoby na to, aby lepiej zapamiętywać poszczególne rzeczy, których się uczysz i tak naprawdę jak możesz według mojej metody, którą ja prowadzę, moich uczniów i moje uczennice. Sprawdzisz tak naprawdę, czy nauka jest dla Ciebie, czy ten sposób nauki przy pomocy kursów online jest jak najbardziej dla Ciebie. Więc już teraz zapraszam Cię, koniecznie kliknij w link, który zostawiam dla Ciebie i w opisie, i w komentarzu. Dołącz, żeby sprawdzić, czy nauka w ten sposób jest dla Ciebie, czy ten język jest dla Ciebie. Mam nadzieję, że widzimy się już w materiałach kursowych na platformie. Do zobaczenia.